Trwa najdłuższy bowlingowy turniej w Polsce, Storm Open dwa tysiące dwanaście. Przed nami jeszcze kilka dni sportowych emocji w Fantasy Parku w Centrum Handlowym Plaza. To kolejne zawody z cyklu Grand Prix Polski sezonu dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Reprezentanci naszego miasta mają spore szanse na sukces, mówi Przemysław Kantecki z Toruńskiego Klubu Bowlingowego.
Nakierunkowani jesteśmy na wszystkich graczy, łącznie z, amatora, z amatorami, dlatego że sponsor sobie wyjątkowo e, zażyczył, aby ten turniej e, nie był e, mocno nastawiony na zawodowców, tylko właśnie na amatorów, dlatego że wszyscy mogą tutaj przyjść, mogą zagrać, mogą sobie wybrać właśnie grupę amatorską i jeśli mm, ktoś w klasyfikacji Open zajmie miejsce nawet setne czy dwusetne, życzymy sobie takiej frekwencji, ma szansę na wygranie y, profesjonalnej kur, kuli rotacyjnej, a to z tego względu, że dostaliśmy takie wytyczne, że co dziesiąty zawodnik dostaje kulę rotacyjną profesjonalną. Nie dzielimy się na torach, jeśli gramy w grupie zawodowców, gramy w grupie mm, najwyższej, średniej czy właśnie amatorów, nie dzielimy się na torach, nie oddzielamy się od siebie, tak bym to nazwał, tylko stajemy obok siebie, więc amatorzy mogą porywalizować i zobaczyć z bliska naprawdę, jak wygląda granie sportowe, zawodowe, jak wygląda prawdziwa rotacja, granie kulą profesjonalną, sportową.
Grają zawodowcy, ale też i amatorzy. Każdy, kto chciałby spróbować swoich sił i wziąć udział w turnieju, powinien zgłosić się do organizatorów imprezy w Fantasy Parku. Wśród uczestników zawodów jest między innymi powołana do bowlingowej reprezentacji Polski Lucyna Harenzińska z Piły.
Staram się tak powoli, bo staram się dużo pracować, mental, technikę. Mój mąż Marek Harenziński mnie trenuje i razem z drugim coachem Witkiem Pankał, więc wkładam dużo, dużo pracy w to i myślę, że z czasem, bo to jeszcze jest krótki okres, żeby jakiś mówić o, o jakichś moich osiągnięciach, będzie, będzie to widoczne.
Ile godzin dziennie, nie wiem, tygodniowo spędza pani na, na kręgielni, na torach?
Więc trzy cztery razy ty- w tygodniu, po trzy godziny trening. Oprócz tego gram ligę e, tam w Pile. Jest to nasza taka wewnętrzna liga. No i myślę tyle. No i oprócz tego jeżdżę na te turnieje, jeżeli to są weekendowe w tygodniu.
W zawodach biorą udział także amatorzy, między innymi Zygmunt Kokurowski.
Gram bardzo niedługo, bo gram dopiero pięć lat. To, to summa summarum to jest bardzo krótko w porównaniu do moich kolegów, którzy grają już niektórzy trzydzieści lat.
Panie Zygmuncie, słyszałem, że pan też gdzieś tam w Czechach grywa, tak?
W Czechach gram, gram w, w zasadzie wszędzie, w Pradze, w Pardubicach, w Trzyńcu, w Olomoucu.
Podglądaliśmy tutaj pana technikę. Jest troszeczkę inna niż innych zawodników, którzy dzisiaj tu się prezentują.
No jest inna, ja przede wszystkim rzucam dużo szybciej, nie?
Większą prędkością rzucam. No, z celnością różnie to bywa na smarowaniach, bo to jest bardzo trudne smarowanie. To jest sportowe smarowanie, ale to jeszcze nie jest to smarowanie, jakie na przykład w Czechach. W Czechach są trudniejsze i przebić jest bardzo ciężko.
To nie koniec prestiżowych zmagań w Fantasy Parku. W połowie maja w toruńskiej Kręgielni odbędą się indywidualne Mistrzostwa Polski Seniorów. To jest najważniejsza impreza dla bowlingowców.